No witam serdecznie, razem ze mną jest Artur Dziambor, poseł na Sejm i wiceprezes partii Korwin, która współtworzy Konfederację. Więc tu chciałem pana trochę pomęczyć, ponieważ no, mieliśmy ostatnio kryzys na granicy poważny.
I ja właśnie.
Ja tak powiem szczerze, myślałem, że wolnościowcy będą za tym, żeby no, każdy człowiek sobie swobodnie przekraczał granicę, kiedy chce, żeby sobie swobodnie podróżował, czy może jednak się myliłem?
No nie, wolność nie polega na tym, że każdy może sobie swobodnie przekraczać nielegalnie granice i może sobie nielegalnie wbijać się do dowolnego państwa bez żadnej absolutnie kontroli, ponieważ keine Grenzen. To nie na tym polega wolność. My jednak za każdym razem zaznaczamy, że wolność to też jest odpowiedzialność i że jednak prawo obowiązuje, po coś te granice istnieją. Jeżeli te granice istnieją, na państwo ma obowiązek bronić ich, ich bezpieczeństwa i bronić tego, żeby przez te granice nie przepływały właśnie nielegalnie grupy imigrantów. Są od tego granice legalne. Jeżeli tacy ludzie chcą przyjechać tutaj na wakacje, niech przyjeżdżają, wydają swoje pieniądze, niech dadzą polskim przedsiębiorcom zarobić. Jeżeli ci ludzie chcą tylko przejść przez nasz kraj, no to trochę gorzej, ponieważ nie będą mogli ubiegać się o azyl. A jeżeli chcieliby u nas zostać, to mogą legalnie złożyć wniosek o azyl i wtedy ten wniosek o azyl musi być rozpatrzony przez nasze odpowiednie urzędy do tego dedykowane. Także sprawa jest dosyć prosta. W tym przypadku my musimy bronić naszych granic, to jest oczywiste. Nie mamy jakiegoś bardzo negatywnego nastawienia do, do imigracji tego typu zarobkowej albo, albo do turystyki. Natomiast to jest nalot po prostu zwyczajny, przeciwko któremu musieliśmy się postawić.
Jasne. Dobrze, no, zmieńmy temat, bo pan jest, zanim został pan posłem, był pan nauczycielem, miał pan swoją szkołę, no i teraz gdyby się tak zdarzyło, że Konfederacja wejdzie kiedyś do rządu, to pan pewnie chciałby być ministrem edukacji i mówić rodzicom, jak mają uczyć swoje prywatne dzieci.
Ministerstwo Edukacji nie jest takim fajnym kąskiem wcale, to jest, to jest takie ministerstwo. Nie, nie, ja oczywiście bardzo chętnie i oczywiście w tę stronę idę, natomiast Ministerstwo Edukacji jest ministerstwem trudnym, ponieważ e, mamy największą grupę zawodową w Polsce, to są nauczyciele, ponad pięćset trzydzieści tysięcy. Do tego mamy administrację, która utrzymuje tych nauczycieli jakoś tam i trzyma i pilnuje tego wszystkiego, to jest około dwieście dwadzieścia tysięcy ludzi. siedemset pięćdziesiąt tysięcy ludzi w systemie. Um, Wszyscy ci ludzie to są, to jest sfera budżetowa. Wszyscy ci ludzie stanowią koszt dla państwa. I no niestety jest tak, że przy okazji, jak już taką, taki mamy system, no to te, te, ta praca, ten zawód, ta profesja generalnie nie jest miejscem pracy, do którego lgną ludzie masowo, ponieważ wiedzą doskonale, że niestety są pewne ograniczenia finansowe tej pracy, nie ma wolnego rynku. Nie ma rynku, w którym człowiek, który jest lepszy, będzie dostawał więcej, tylko jest tak, że no po prostu wszyscy dostają tyle samo. I to jest zazwyczaj mało i niestety niesatysfakcjonująco. No, co jest oczywiste, ja zawsze mówiłem, że nauczyciele powinni zarabiać dużo więcej, co najmniej dwa razy więcej, ale też za więcej pracy i za, za to, że będzie ich mniej, ale będą lepiej pracowali. Więc to nie jest łatwe, absolutnie do pogodzenia. O tym się łatwo nie rozmawia, bo oczywiście mówimy tutaj o tym, że Konieczne, absolutnie konieczne dla rozwoju tego zawodu, tej grupy zawodowej jest, jest redukcja. No ale tej redukcji nikt nie chce przeprowadzić, także zobaczymy, jak minister Czarnek, ten, który jest obecnie, sobie z tym poradzi, bo pewne kroki zdecydowanie podejmuje i to widać.
Okej, no dobrze, ale to taki idealny dla pana system edukacji jakby wyglądał?
Nie no, w idealnym świecie to system edukacji jest prywatny i my po prostu wszyscy rozumiemy, że wiedza jest towarem, ale my w tym idealnym świecie to my nie będziemy nigdy prawdopodobnie żyli, więc zróbmy wszystko, żeby było chociaż troszkę bliżej, a troszkę bliżej to jest wprowadzenie bonu oświatowego. To jest tak, że nadal jest spełniony konstytucyjny warunek tego, że rodzice posyłają swoje dzieci do szkół bezpłatna, nie darmowa, bezpłatnie, tak, rodzice posyłają dzieci do szkół, natomiast system jest całkowicie sprywatyzowany, to znaczy szkoły wszystkie są prywatne, są firmami, dyrektorzy nie są administratorami budynku państwowego, tylko są właścicielami firmy na przykład, które to prowadzi, albo spółki.
Darmowa edukacja.
No i po prostu podpisuje kontrakt z odpowiednią komórką, w tym przypadku Ministerstwem Edukacji, które przez jakiś czas jeszcze będzie musiało istnieć oczywiście w tym systemie, na prowadzenie zajęć edukacyjnych za odpowiednią opłatą. Opłatę, opłata będzie składana przez rodziców w postaci bonu. To tak w skrócie, bo oczywiście detale moglibyśmy przez godzinę omawiać, ale, ale chodzi o to, żeby ten system zupełnie odwrócić i sprawić, że zawód nauczyciela stanie się zawodem atrakcyjnym rynkowo, ponieważ w tym momencie jest tak, że każdy, kto może, to jednak wybiera, wybiera zawód inny jakiś, rozwój swoich umiejętności w jakimś korpo, ponieważ po prostu wi- wiadomo, że tam jest jakaś drabinka, drabinka do osiągnięcia awansu zawodowego.
No jasne, nie mamy tyle.
Tymczasem awans zawodowy w, w zawodzie nauczyciela kończy się po dziesięciu latach.
Mhm.
Po dziesięciu latach osiąga się ten poziom dyplomowania i przez następne trzydzieści pięć lat już się jest dokładnie w tym samym miejscu.
Sufit. Znaczy, no ja pamiętam ze szkoły, że dużo moich nauczycieli jakby później prywatnie korepetycje jeszcze udzielało.
No dobrze, ale to nie, to nie na tym polega, to każdy może robić fuchy, tak? Można być też, można być, być w, w każdym zawodzie można robić fuchy, tak? Jak się, jak się, jak się jest, nie wiem, pracuje się od ósmej do szesnastej w, normal, w biurze, ale na przykład umie się grać na jakimś instrumencie, to się potem na weselach gra, tak? W zespole. Ale to nie o to chodzi, że człowiek, który umie grać na jakimś instrumencie, może sobie dorabić, dorabiać na weselach w soboty.
Dobra, ale jakby nie będę już drążyć tematu edukacji, bo się trochę spieszymy. Tanie paliwo. Ostatnio ogłosiliście projekt Tanie Paliwo. Piękna sprawa, cudowna. Obniżamy podatki.
I dosyć realna. W przeciwieństwie do tego, co dotychczas o nas uważano, ponieważ zawsze było tak, że no tak, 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 zlikwidować wszystkie podatki i nie wiadomo, z czego będzie państwo żyło, tak?
No właśnie, ja muszę tutaj jeszcze spytać.
Więc tak, więc projekt Tanie Paliwo absolutnie nie jest projektem likwidacji wszystkich podatków. Jest projektem, który mówi wprost, że my redukujemy część podatków, które obciążają paliwo. Więc mówimy o tym, że V A T spada z dwudziestu trzech procent na piętnaście procent, czyli na najniższą stawkę, którą może być uznana przez Unię Europejską. Mówimy o tym, że akcyza spada o dziesięć procent, co nie jest jakimś wielk-, jakąś wielką redukcją, zresztą te obciążenia akcyzowe Też tam nie są jakieś ogromne. Mówimy o tym, że opłata paliwowa będzie zmniejszona o połowę, a przypomnę, że Prawo i Sprawiedliwość ją podwyższyło dwukrotnie, <laughs> więc właściwie, więc właściwie wracamy do tego, co było sprzed zmiany wprowadzonej przez Prawo i Sprawiedliwość w tym temacie i likwidujemy opłatę emisyjną, którą, przypomnę, Prawo i Sprawiedliwość wprowadziło.
Tak, wbrew temu, co zapowiadali.
Więc jest to jeden z naszych projektów mówiących o tym, że jak tylko obejmiemy władzę, to zlikwidujemy pierwsze piętnaście podatków, które wprowadził PiS. Między innymi jest tam też podatek cukrowy na przykład, <laughs> który jest moim ulubionym podatkiem, na którym bardzo lubię się wyzłośliwiać. No ale, ale jest, jest to projekt realny, ponieważ to jest to, to, o czym my mówimy, to jest świat, w którym my żyliśmy przynajmniej po części jeszcze parę lat temu.
Mhm.
Pomijając ten V A T oczywiście, no bo ta zmiana, jeżeli chodzi o V A T dwadzieścia trzy na piętnaście, to jest ogromna zmiana i to rzeczywiście może być jakoś odczuwalne dla budżetu państwa przez pierwsze miesiące, ale później się to wyrówna, ponieważ wiadomo, że rynek jest, jest taki, że się zastępuje, to znaczy jak ludzie mają więcej pieniędzy w kieszeni, no to po prostu nie kupią tego, kupią co innego i to jest jasne.
Mhm.
Natomiast efektywna stopa V A T u w tym momencie w Polsce wynosi około siedemnaście procent, więc de facto nie jest to jakiś, jakiś tam gigantyczny skok, ale jednak jest to bardzo duży skok dla człowieka. No i ostatecznie dzięki takim zabiegom, gdyby wykonać je wszystkie naraz, bo gdyby wykonać je po kroku, no to no tu byśmy zabrali trzydzieści groszy minus, tutaj pięćdziesiąt, tutaj dwanaście, tu dziesięć i tak dalej. Jakoś się to nam uzbiera. Natomiast gdybyśmy wykonali wszystkie te kroki naraz, no to mielibyśmy paliwo około półtora do dwóch złotych tańsze z dnia na dzień. Nie? Ale ja jestem, jestem świadomy, że nasz rząd nie będzie chciał tego zrobić, ponieważ, jak to powiedział Jarosław Kaczyński, nie należy państwu odbierać możliwości zbierania podatków.
Tylko przedsiębiorcy muszą ograniczyć swoją tam to coś tam.
Tak, tak, to pazerność, pazerność, cwaniactwo.
Tak. Ładniej to ubrał w słowa, ale...
Ja wiem, wiem, ale to trzeba nazywać po imieniu, a nie tam.
Dobrze, jeszcze chciałem spytać pana o tarczę inflacyjną, ale tak powiem szczerze, no jakby ręce trochę <laughs> opadają tą pisowską.
Ta, ale tą, pisos, tą pisowską czy tą naszą?
O to, znaczy generalnie o inflację, tak?
Jeżeli chodzi o tą, znaczy jeżeli chodzi o tą, znaczy inflacja jest wywołana oczywiście pewnymi zabiegami, które są wykonywane na całym świecie i dlatego cała Europa cierpi na podwyższoną inflację w tym momencie, ale w innym stopniu niż u nas.
Bo jest problem z inflacją.
U nas jest to podwójnie problematyczne, ponieważ żaden inny kraj w Europie nie ma państw, nie ma partii rządzącej, która zdecydowała się przeprowadzić kilka projektów socjalnych przekupywania wyborców pieniędzmi dodrukowanymi. Także o to chodzi i dlatego jesteśmy na czele. No wreszcie jesteśmy w czymś najlepsi. Od roku mamy najwyższą inflację w Europie. Natomiast żarty na bok, to co wymyślił, wymyśliło Prawo i Sprawiedliwość, my jeszcze tego nie znamy, jeszcze nie widzieliśmy tego projektu. Na razie widzimy tylko zapowiedzi. Zapowiedzi nowego wału niestety się okazały prawdziwe, więc zapowiedzi tej tarczy antyinflacyjnej również należy traktować jako prawdziwe, a jeżeli w tej tarczy antyinflacyjnej będzie bon na tańsze paliwo, bon na wyrównanie podwyżki opłaty za prąd, bon który ma wyrównać podwyżki gazu w przyszłości, tak?
No to to się mija z celem, prawda?
No to znaczy, że znowuż będzie tak, że dobre Prawo i Sprawiedliwość daje społeczeństwu bony na to, żeby społeczeństwo mogło pokryć koszty, które musi ponieść, ponieważ oni podjęli złe decyzje.
Co nakręca inflację?
Tak, nasza tarcza antyinflacyjna, którą my przedstawiliśmy w ubiegłym tygodniu w Sejmie, jest po prostu powtórką naszego programu sprzed roku, sprzed dwóch, e, z kampanii wyborczej Krzysztofa Bosaka. Mówiliśmy, przede wszystkim jest to projekt Tanie Paliwo oczywiście i likwidacja tych piętnastu podatków, zanegowanie pakietu klimatycznego oczywiście, który nas zabije, zdecydowanie sprawi, że, że to my najbardziej oberwiemy, ponieważ jest to wprost powiedziane tam, że, że to, to my mamy największe koszty ponieść tego pakietu. Myślę, że to są zabiegi, które nie są jakieś niewyobrażalne, ponieważ większość, zdecydowana większość tych propozycji, które my mamy, to jest po prostu powrót do świata, w którym żyliśmy, zanim Prawo i Sprawiedliwość zajęło się budżetem, trzymając brzytwę. No, bo, bo to, to, to jest kwestia tego, że to jest, że to jest nasz zły rząd, który źle zarządzał krajem i się, i się bawił społeczeństwem. Teraz zresztą ta zabawa trwa nadal, ponieważ my jesteśmy, teraz mamy listopad, a od pierwszego stycznia najniższa krajowa ma być podwyższona znowuż ku zadowoleniu gawiedzi. Będzie trzy tysiące. Już wszyscy będziemy bogaci, trzy tysiące będziemy teraz mieli najniższą krajową, tylko nikt nie mówi o tym, że przy okazji zusu rośnie do tysiąca siedmiuset złotych, tylko my o tym mówimy. tysiąc siedemset złotych to będzie minimalny ZUS dla człowieka prowadzącego działalność w Polsce. Od razu średnia krajowa urośnie, ale ta średnia krajowa właśnie sprawi, ten wzrost sztucznej średniej krajowej sprawia, że wzrasta ZUS, bo to jest, to, bo to jest przecież dostosowane. Także o tych wszystkich zabiegach nikt nie mówi. I oczywiście, jak yy, na zdrowie, jak, yy, jak powie, jak, jak, jak rząd powie, że podwyższa nam najniższą krajową, no to nie mówi o tym, że tam niecałą stówkę więcej dostanie pracownik po podatkach wszystkich, po, no, a stówkę dostanie Prawo i Sprawiedliwość, znaczy rząd dostanie do dyspozycji, tak?
A drugą stówkę my dostaniemy.
Więc oni de facto podwyższają koszty prowadzenia działalności ludziom, którzy tworzą miejsca pracy, sami zbierając największe frukta z tego. Ale sprzedają to w ten sposób, że oni pomagają ludziom, a najgorsi to są ci kapitaliści, którzy dają im pracę.
Tak, cwaniaki i, i, i ci yy, prywaciarze.
A propos cwaniactwa, to muszę powiedzieć, że Jarosław Kaczyński troszkę nie wiedział, co mówi, ponieważ na Nowym Wale posłowie również stracą. Pytanie, czy to oznacza, że, czy to oznacza, że też są cwaniakami.
No tak. Dobrze, na koniec już zadać, zadać pytanie, które często zadaję właśnie politykom wolnościowym. No, wyobraźmy sobie, udaje się Konfederacji czy partii Korwin wygrać wybory. No ja się, ja teraz jako młody człowiek się tutaj angażuję, żeby pomóc w tym wszystkim. I co ja będę z tego miał, skoro sprywatyzujecie państwowe spółki, urzędy polikwidujecie, no nawet nie będę mógł liczyć na ciepłą państwową posadkę, to co ja z tego będę miał?
Dużo więcej pieniędzy do dyspozycji na spełnianie swoich marzeń, rozwijanie swojego hobby, budowanie swojego kapitału, zabezpieczanie życia swoim dzieciom i swojej rodzinie. Myślę, że to są najważniejsze rzeczy zdecydowanie, a nie to, że partia oferuje fuchy albo bony, talony, dopłaty, jakieś tam plusy i tak dalej. Naprawdę, to my, my musimy wyjść wreszcie z tego, bo jako społeczeństwo, społeczeństwo dało się oszukać tym cynicznym politykom, którzy stwierdzili, że mogą w ten sposób sobie rozgrywać właśnie to społeczeństwo. Niestety mieli rację przez długi czas, ale to się kończy. To się kończy drastycznie, to się kończy właśnie tą podwyższoną inflacją, która nas naprawdę może zabić, jeżeli ktoś szybko się nie ocknie i nie zatrzyma tej spirali dodrukowywania sztucznych pieniędzy ku chwale ratowania wyników sondażowych.
Dobrze, to ja w takim razie tylko mogę się tutaj zgodzić. Dziękuję za rozmowę, życzę wszystkiego dobrego.